Ej stary, chodź pokażę ci moją nową sztuczkę. Nazwałem ją Moonwalk. Ej stary, nie rób tak, to już zakazane. Cześć! Witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś widzimy się w jakże pięknym secie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Ilu z was tu jest w tym wieku? Ilu z was jest starszych? Przypuszczam, że znaczna mniejszość. Nawet, moi drodzy, tylko ode mnie ten set jest o rok młodszy, tak jest, ja miałem roczek, gdy ten set wyszedł. Oczywiście siłą rzeczy nie mogłem go więc mieć. On jest, pochodzi właściwie z serii K B L, czyli klocków, które nadrobiłem, nadkupiłem w starości do kolekcji, choć też, ale to o tym, dobra, wkrótce, nie będę wam spoilerował, moi drodzy. Zestaw sześć osiem cztery osiem jest to zestaw serii Classic Space. Miał on nazwę nieprzetłumaczalną, bo pamiętajmy, że w tamtych czasach nie przetłumaczali jeszcze na polski absolutnie tutaj nazw. I tutaj wam wrzucę katalog z lat dziewięćdziesiątych, jeżeli nie widzieliście, to obejrzcie i sami zobaczcie wtedy, jak wyglądały katalogi. Nie były te nazwy przetłumaczalne. Jest to po prostu taki mech, taki robot, który miał chodzić, no właśnie przypuszczalnie po jakimś księżycu, na pewno po kosmosie, no i zbierać różnego rodzaju, no właśnie teraz pytanie co, czy próbki, czy śmieci? E, śmieję się, że śmieci, gdyż patrzcie, co on ma w łapce. No i teraz pytanie, czy tej jego łapce to właśnie jest jakiś śmieć, który on sprząta po tym kosmosie, czy co? Mm, łapki posiadał on takie dwie, co ciekawe, ze strzałkami, które spójrzcie, jak ładnie się zachowały. Na litość klockowską, przecież ten zestaw ma trzydzieści jeden lat, trzydzieści jeden lat. Przypuszczam, że niektórzy tatusiowie właśnie <laughs> mają tyle lat, co ten zestaw właśnie. Mm, posiadał on jedno takie coś. Co ciekawe, tą szybkę, ona jest rzadka, a wiecie dlaczego? Nie ma tu dziurki. Później wychodziła ta szybka, ale bez tej dziurki. Mm, także jest to oryginalna szybka. Posiadał również oczywiście astronautę, który również świetnie mi się zachował. E, spójrzcie, żółty astronauta, tak wyglądał astronauta sprzed czasów Benka. Mm, tutaj suwak, tutaj ta planetka. Sami przyznajcie, jak na trzydziestojednoletni, jeszcze raz przypominam, zestaw, zachowało się to całkiem świetnie. Nie będę mu zdejmował butli, gdyż pod nią i tak nic nie ma, to jest pusty, puste plecki. No i tak te tamte czasy to było świetnie. Natomiast stan, w jakim zachował się ten zestaw, jest genialny. E, nie posiadał on tu niestety żadnego siedziska, w sensie to było jego siedzisko i okej, mi to tam akurat nie jest jakoś specjalnie potrzebne. Dwie wajchy do sterowania tym pojazdem. Co prawda nie wiem, jak to się działo, bo wiecie, dwie sugerowały, że są do sterowania tylko rączkami. Brak takich pedałów, żeby ruszać nóżkami. A tutaj z boku, z obydwu stron posiadał takie coś. Nie wiem, czy to są działka, czy to jest oświetlenie. Oświetlenie, czy miało być czerwone, wątpię, dlatego ja bym założył, że to są działka. Chociaż widzicie, przez te rączki trochę by straciły sens, bo widzicie, te rączki w większości zasłaniałyby te działka mm, tutaj, no więc jest to ciekawe. Oczywiście set nie pozbawiony jest błędów, ale o tym zaraz. A bo dobra, przejdźmy już. No właśnie, pierwszy widzieliście te rączki. Niestety nie mam pojęcia czemu, znaczy nie mam pojęcia czemu, tu się nie dało tego zrobić inaczej, ale Lego szkoda, że nie ma wtedy innych rozwiązań, by jakoś to zablokować, przez to ta rączka, no niestety jeszcze tak nam może troszkę tu pochodzić. Oczywiście nie musimy tego uznawać za minus, możemy to uznać za plus, że one poruszają się jeszcze w ten sposób. No oczywiście, why not, możemy to w ten sposób uznać i być może nawet tak miało być, natomiast gdy się cofają, to po prostu wygląda to trochę gorzej. No nie sposób temu zaprzeczyć moim zdaniem. Drugim też minusem, ale to już jest wymyślone, są te nóżki, aczkolwiek czekajcie, czekajcie powoli, nim się oburzycie. O co mi chodzi? Tak jak widzieliście na początku, one się odchylają w ten sposób i jest to super, bo widzicie, jaki ciekawa metoda, która również dzisiaj mogła być zastosowana, nawet jako innowacyjność. Służyło to w ten sposób, że właśnie on w taki właśnie, oto spójrzcie, sposób się nachylał, tu sobie coś chytał w tą rączkę i się podnosił i sobie szedł dalej. Natomiast czemu nazywałem to minusem, moi drodzy? Spójrzcie, co ja jeszcze wymyśliłem po drodze. Gdyby tylko zrobić, o, bo one się odchylają aż do tego stopnia, zrobić tu, wiecie, jeszcze płaski klocek, żeby on mógł stać tak. Nic by nie stało na przeszkodzie, by stał tak, jako wyższy bot, jako wyższy robot, jako wyższy mech. Gdyby tu, mówię, tylko taki klocek wystający do góry, po czym mógłby spokojnie, o, kłaść się w ten sposób i jeżeli ten klocek nie byłby tu wysoki, nic by się tu nie działo. Oczywiście to jest moja wizja, moja innowacja w latach osiemdziesiątych. No, wiecie, to trzydzieści lat temu to i tak był świetny set. Mm, tu jakieś lampeczki, nie wiem, czy kontrolne, czy koguty, żeby był widoczny z daleka, są umieszczone. Także tutaj jeszcze raz wam pokażę tą nóżkę, jak ona nam tutaj chodzi, jak ona pracuje i tylko i wyłącznie w ten sposób może działać. Tutaj już te nogi w żaden inny sposób się nie ruszają, nie ma tu żadnych klocków, które by były e, obracane, żeby tu mogło się jeszcze obracać wokół własnej osi czy coś takiego. Nie, nie, nie. Tu nic takiego, moi drodzy, e, nie było. Seria Classic Space jest serią przepiękną, nie sposób e, temu zaprzeczyć. Ja ostatnio bardzo właśnie polubiłem się z serią Space, jak widzieliście, ostatnio kilka odcinków się pokazały, jeżeli nie widzieliście, was serdecznie zapraszam. Takie tutaj y, babolki, w cudzysłowie babolki, no niedoróbki, jak brak tutaj zabudowania większego, bo taki klocek też powinien być tu, żeby jakoś ładniej tą szybkę zabudować. Absolutnie mimo wszystko mu wybaczam, widać, że to nie żaden wóz bojowy, żaden wóz balecz, waleczny, nic go tu nie wessie, żadna atmosfera i tak dalej. On po prostu ma chodzić i zbierać jakieś śmieci, tudzież jakieś części, nie wiem, po prostu jakieś minerały być może na tej planecie, może po prostu mają badać. Niesamowicie fajny, niesamowicie ciekawy temat, jakiże wielki rarytas w latach dzisiejszych, tak? Gdzie Classic Space, czyli to pierwsze Space, na którym nawet LEGO przygoda wzorowała Benka, nam się pokazuje. Uważam go za bardzo fajny zestaw. Moi drodzy, jeżeli lubicie LEGO Space, odsyłam was do innych filmików, wszak nie brakowało ich u mnie na kanale. A rzeczy kosmicznych nie brakuje również na moim kanale W T F Kloc, gdzie badamy sobie klocki alternatywne do klocków LEGO. Czekam na wasze opinie, ilu z was w ogóle miało kiedykolwiek w rękach Classic Space, ilu z was ma więcej niż trzydzieści jeden lat. Dzięki za kolejny wspólny odcinek i widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach, a idę się bawić. Naprawdę świetny set. Jakąś sesję muszę mu na Insta jeszcze zrobić. Bye!